Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj będziemy testowali kolejną postać, jaką jest, widzowie, nowy mityczek. Nowy mityk, na którego jest jeden procent szans, że wydropi wam z krejcika, oczywiście crate'a Pencilmanów. No i słuchajcie, mamy tutaj Pencilmana, Gun Pencilmana, mamy Pencilmecha i właśnie kreatora Pencilmana. On jest mityczkiem spawnerem, także będziemy spawnowali tak jak przy inżynierze, kameramenie, czy jakiejkolwiek postaci, która... postaci, nie postacie, tylko postaci, która coś spawnuje. Czy będzie lepsza od Godly? Zobaczymy. Titan Pencil Woman, widzowie, no była ok, ale jednak jak tak teraz pomyślę, to aż takiego wrażenia nie zrobiła. Jest, jest bardzo dobra, ale czy będzie lepszy mityczek, to się widzowie okaże. Dodatkowo mamy takiego questa, żeby przejść sobie Pencil Mode'a tylko jedną postacią. Mogę wam zrobić odcineczek, jak przejść bardzo łatwo jedną z postaci, która wcale nie jest taka droga za gemy. I słuchajcie, to jest proste, bo już to przechodziłem właśnie tego questika na innym koncie i da się to jak najbardziej zrobić. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, suba z dzwonem na kanale, jeżeli jesteście nowi. Nie musicie, ale, ale jak chcecie widzieć wszystkie odcinki, czy tam jakieś nowości, jakieś liki do nowych update'ów, to, to zawsze będziecie mieli, wiecie, tam no będziecie mieli od razu, będziecie widzieli te filmy, także polecam widzowie zostawić łapeczkę, żeby się filmy wyświetlały. No i w sumie, jeżeli chodzi widzowie o tego kreatora Pencilmana, to ciśniemy tak, że postawię mm, Santę i od razu na drugim postawimy kreatora. I dlaczego widzowie nie używam D J-a T V? Bo nie chce mi się go przesyłać. Ale nieważne, bo mamy Clockwoman, która daje minus dwadzieścia dwa procent cooldownów. Na tym koncie mam właśnie Clockwoman. I słuchajcie, użyjemy jej tylko po to, żeby sprawdzić, czy kreatorowi Pencilmanowi można zmniejszyć cooldowny, bo wcześniej na spawnerach nie zawsze było to takie oczywiste i niekiedy się nie dało. Dlatego sprawdzimy teraz, jak to pójdzie. Dajmy kreatora może na tym tutaj. No nie wiem, niech sobie stoi po prostu w tym miejscu. No i on tworzy, widzowie, Pencilmanów. No raczej dało się to, wiecie, przewidzieć. Ale no tak, mamy Pencilmanów, mamy pana ołówka, siemano ołówek, masz gumkę, ma gumkę, widzowie, będzie zmazywał Skibidi, be-, Skibidi, będzie tutaj po prostu po całej mapie pięknie rozwalał te wszystkie Skibidi Toilet. Więc tak, w tym momencie mamy kreatora Pencilmana, który ma dziesięć cooldownu, bardzo mało, i ma postacie tysiąc pięćset H P, które biją dwieście, czyli mają tysiąc pięćset H P i jeszcze na początku już biją dwieście obrażeń. Tak zauważyłem właśnie, że ten Pencilman się tak na, napina i wtedy nawala w tego, patrzcie, Skibidi, zobaczcie to, leci, cyk go tutaj po głowie. Oczywiście jeżeli go nie rozwali, no to tak naprawdę przyjmie go na siebie, dostanie on w łeb i tyle, więc tutaj naprawdę jeżeli chodzi o tą postać, wygląda super. Zobaczymy, czy aż tak super będzie dalej, ale póki co, widzowie, nie wygląda na drogą do ulepszania, a już patrzcie, trzy i pół tysiąca H P i osiemset obrażeń wbijemy na drugim poziomie. Ja myślę, że jak najbardziej za chwilkę to zrobimy, ale poczekajmy na spokojnie. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem.
który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą. Gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Zróbmy sobie Santę, żeby to ładnie powbijać i wtedy kreatora ogarniemy na wyższy poziom. Kreator Pencilman nie jest aż tak drogi, bo ludzie sprzedają go naprawdę w miarę tanio, nie? Widziałem go po trzy ka gemów, więc to, to nie jest jakoś dużo, a widziałem to wczoraj, więc wiecie, dzisiaj nie sprawdzałem na przykład, więc może być jeszcze taniej. No i kwestia jest taka, że ten kreator Pencilman też jest łatwy do trafienia, no bo jak gracie sobie mapkę z Pencilmanami, to co chwilę macie crate'y, nie? I te crate'y, no jeden procent szans to jest naprawdę mega dużo i na pewno każdy z was zdobędzie tego mityczka za darmo. Nie trzeba tych crate'ów kupować, nie trzeba wydawać robuxów i tak będziecie mogli zdobyć. Dobra, drugi poziom, widzowie, wbijamy. Drugi poziom, dalej mamy dziesięć sekund cooldownu i teraz leci taki Pencilman, Gun Pencilman. Okej, to jest takie jakby, że mamy te postacie w crate'cie i tutaj każda ta postać jest jakby ulepszana w tym kreatorze Pencilmanie, nie? Bo patrzcie, mamy tutaj Pencilmana zwykłego, to też tak jest w crate'cie. Teraz mamy Gun Pencilmana i to tak wiecie, ulepszamy, ulepszamy i do przodu. Także w ten sposób to wygląda. To ciekawie, fajnie. Nie wiem, czy nawet taki kreator Pencilman nie wygrałby solo giereczki bez Santy T V. Może by mu brakło pieniędzy, znaczy brakłoby nam pieniędzy na ulepszenie ziomeczka, ale no kto wie, może by to szło nawet dobrze. Okej, i ten Gun Pencilman daje radę, ale musimy szybko ulepszyć, widzowie, na kolejny poziom naszego kreatora, no bo tutaj możemy mieć później problem. Sprawa jest w sumie taka, że jak on ma stuny, to wydaje mi się, że i tak się nic nie zmienia, to tak jak zawsze te spawnery, jeżeli dostaną stuna, to nic się nie dzieje. D J T V kiedyś jak dostawał stuna, to też się nic nie działo, no niestety teraz jak dostanie stuna, to już boosta nie daje, więc to jest akurat taka zmiana, no ale spawnery, jakiś tam inżynier kamerka, no ktokolwiek to spawnuje postacie z bazy, no to, to chyba nie, to chyba nic to nie zmienia, bo i tak co te dziesięć sekund będzie respił, nawet jeżeli ma na sobie Parasite'a aktualnie, nie? No jedyny minus jest taki, że nie możemy ziomka mm, obudzić, żeby, żeby go ulepszyć. Dobra, dodajmy kolejnego kreatora, jeszcze jednego, bo jestem ciekaw, jak dużo można mieć w ogóle tych kreatorów. Dobra, trzeci kreator będzie? Będzie! Ej, ile ich jest w ogóle? Nie gadajcie, że aż tyle. Dobra, czwarty, ej, co jest czterech można, tak jak inżynierów? Jo, dobra, to to będzie, widzowie, naprawdę dużo. Robimy za dwa tysiące kolejne ulepszenie i mamy teraz tak. Mieliśmy Pencilmana, tutaj Gun Pencilmana z takimi dwiema, nie, z takim Uzikiem za pięć tysięcy H P chłop ma i teraz, widzowie, mamy dwadzieścia sekund cooldownu niestety, czyli więcej, więc przyda się Clockwoman oczywiście, którą postawimy i zobaczymy, jak zmniejszy cooldowny. Patrzcie, czy zmniejszy, czy nie zmniejszy. Aktualnie to ma stuna. No i dobra, co tutaj mamy? Czy ziomeczek z respi tego typa za pięćdziesiąt tysięcy? O, leci! Hammer Pencilman, widzowie, właśnie o tym mówiłem. To jest mega potężna postać. W ogóle powinienem chyba troszkę przestać autoskipować, bo mamy tyle tutaj skibidi, że masakra. Nie wiem, czy właśnie nie przegram, ale tak, Hammer Pencilman ładnie tutaj zbija, więc wygląda to całkiem okej. Mam nadzieję, że uda się widzowie wybronić. Oby się udało, naprawdę, to jest bardzo teraz potrzebne. Zróbmy kolejne poziomy, nie wiem, tego Pencilmana zróbmy, jeszcze tego zróbmy, a nie, to nie ten, tutaj mamy jednego, czyli łącznie czterech można mieć, tak jak inżyniera kameramena. Także bardzo spoko, jest to duża liczba, no bo wiecie, to tak naprawdę cyferka cztery, no, no dużo, dużo można porespić, ale nie wiem, czy damy radę, widzowie, na tyle, żeby sobie przejść tą mapkę. No dodamy tutaj Clockwoman, bo mamy aktualnie problem taki dość, dość duży, nie? Dość duży problemik z tymi tutaj postaciami. Nie chciałbym przegrać tego testu, bo chciałbym zobaczyć, co on tam respi jeszcze dalej, dlatego pomogę, za pomocą Clockwoman tutaj pomogę i myślę, że damy radę. Dobra, kolejnego bierzemy Hammer Pencilmana. Jak będzie dużo hammerków, to wtedy już powinniśmy wygrywać, nie? Powinno to jakoś pójść. Oczywiście, no, widać, że mamy tutaj problemy, no nie ma co ukrywać. Dobra, tą Clockwoman, widzowie, dawaj, dawaj ją, szybciutko. Robimy mniejsze cooldowny naszym Pencilmanom. Patrzcie, osiem i pół sekundy. To jest naprawdę szybko, to jest mega szybciutko. Dodajmy mu poziom, trzy tysiące tutaj chłop chce, dobra, sześćset. No więc tak, widzowie, ja mniej więcej ulepszam każdego, dosłownie. Każdego po trochę, co nie jest dobre. No powinienem w jednego lecieć, ale już dobra, za trzy tysiące, widzowie, kolejne ulepszonko. osiemdziesiąt tysięcy H P, dziesięć tysięcy dipsa co siedemnaście sekund. Patrzcie, idzie. Pencil mech, normalnie mecha tworzymy takiego potężnego, który robi T-pose'a. Co on odwala w ogóle, ten ziomek, to ja nie wiem. Nie wiem, widzowie, dziwnie to wygląda. No nie, szybko, bijcie, bijcie, no halo, co to tak słabo idzie? Ej, nie wierzę, widzowie, to jest mega... Mega jakieś słabiutkie, co się dzieje? Dawaj szybciutko, nawalaj, nawalaj stary, szybko, skipa robimy. Clockwoman, nawalaj, nie, nie możemy przegrać, widzowie, nie możemy przegrać, szybko, za dwa tysiące ulepszonko. No i przegraliśmy, widzowie. Ej, no Creator Pencilman nie dał rady, czajcie? Nie dał rady. Pewnie dlatego, że brakuje nam, brakuje nam po prostu, wiecie, tego, że to jest spawner i tego autoskipa jak gramy, to niestety nie nadąża. Tak zawsze jest właśnie z postaciami, które przywołują inne postacie, przywoływaczkami, czyli właśnie spawnerami, i dlatego nie lubię nimi grać i dlatego ta postać u mnie będzie miała dość niskie miejsce, jeżeli chodzi o użyteczność, bo ja wolę grać postaciami, które od razu biją, nie tam coś spawnują, ale widzowie, to jest odcinek o nim, więc sprawdźmy go jeszcze raz. Ja sobie tutaj przejdę sam i za chwilkę się widzimy, jak już będę miał coś więcej niż Pencil Mecha. Spróbuję go ulepszyć na maksa i dodać Clockwoman od razu, żeby rozwalać te skibidi, żeby jakoś pomóc właśnie za pomocą Clockwoman, żeby ona sobie strzelała i żebyśmy nie przegrali tak łatwo, bo naprawdę to mega lipa z tego wyszła. Więc teraz tak, ja to ładnie ułożę i widzimy się, jak już będę miał ziomka bardziej ogarniętego, nie? I bardziej myślę, że zrobimy go tutaj z tyłu, żeby ciągle nie dostawał stunu. Dobra widzowie, drugie podejście i tym razem troszkę lepiej, no ale nadal ciężko, nie? Nadal ciężko. Nie robiłem aż takiego autoskipa na początku i powiem wam, że troszkę lepiej to wygląda i mamy na maksa ulepszonego kreatora Pencilmana. Pencil Mecha już widzieliście, a co robi na ostatnim poziomie, to za chwilkę się dowiemy. Oczywiście ulepszam też całą resztę. No i tak, mamy tego Gun Pencilmana i mamy Summoner Pencilmana, ok? Czyli on wysyła Summoner Pencilmana, który jest do kupienia za Robuxy. W ogóle ciekawa sprawa. I on ma trzysta tysięcy H P, I bije chyba piętnaście tysięcy dokładnie, więc jest naprawdę, naprawdę grubo i naprawdę porządnie. Jak już będzie, widzowie, ten summoner, to może coś nam bardziej się uda. Mam jedną Clockwoman tutaj, żeby sobie strzelała, żeby jakkolwiek pomagać tym kreatorom, no ale ogólnie granie Creator Pencilmanem, tak jak mówiłem, no nie jest dla mnie na pewno. Mi się nie podoba, ja nie lubię takich postaci, gdzie trzeba naprawdę siedzieć i, i wiecie, i tutaj nawet cooldowny im zmniejszyłem, gdzie trzeba siedzieć, nie można autoskipować. No takie jest to dla mnie średnie, nie? Po prostu nie lubię, no ale to ja nie lubię, więc ktoś może po prostu, komuś może to odpowiadać, no to wtedy okej, jak najbardziej ta postać jest dla niego, ale jeżeli ktoś nie lubi czekać na autoskipa, tylko właśnie lubi autoskipować jak ja, no to wtedy ta postać nie jest dla was, widzowie, absolutnie, no bo wiecie, jednak trzeba poczekać, aż to tutaj, wiecie, przyjdzie wszystko, aż porespi tych ziomów, także to jest naprawdę, no trudna sprawa, to, to jest trudna sprawa. W ogóle dwadzieścia sekund cooldownu zmniejszymy mu do piętnastu, na maksymalnym poziomie to jest naprawdę dużo i to oczywiście zrobimy za chwilkę, bo chcę na razie poulepszać kreatorów. Okej, tutaj mamy po trzy tysiące i za chwilkę ulepszymy sobie Clockwoman. Myślę, że też możemy ulepszyć Santę niby, ale już tak wiecie, troszkę to zaniedbałem, już troszkę za późno na to. Mm, Summoner Pencilman, okej, jest wysłany, ale teraz tak, mamy Giant Blind Toileta i widzowie, coś czuję, że totalnie to przegramy. Nie wiem, jak, jakieś takie mam uczucie, że to przegram, ale dobra, zobaczymy. Ulepszamy dalej za trzy tysiące, kolejny za trzy tysiące. Zobaczymy, widzowie, może uda się przetrzymać. Giant Blind Toilet, on ma po trzysta K H P, dobra, udało się jakoś i lecimy dalej. Hammer Pencilman, widzowie, w ogóle sam w sobie, jako postać, jak się ją zdobędzie oczywiście już, wiecie, z karnetu, no to wtedy jest podobno bardzo potężny. Już nie mówię tutaj o tym kreatorze, który go tworzy i tutaj on bije, ale taki normalny Hammer Pencilman. Na pewno będziemy go testowali, na pewno mamy do przetestowania jeszcze dużo rzeczy, no ale tak, jeżeli chodzi o moich kreatorów, no to aktualnie już tworzymy Summoner Pencilmanów, Pencilmechów, no i potrzebujemy jeszcze Clockwoman, żeby zrobić im szybsze tutaj cooldowny, żeby jeszcze szybciej to siadało, no i wtedy już powinno być ok, nie? Już powinno wtedy to siadać ładnie. Robimy Pencil Mechy i za chwilkę robimy już samych Summoner Pencilmanów. Potrzebujemy jeszcze, widzowie, tutaj ulepszenia na Clockwoman. Już nie będę ulepszał raczej Santy T V, bo nie ma na to czasu i te pięćset golda to już wiecie, te pięćset dolarków już przeboleję, nieważne, to jakby tutaj już nie ma, nie ma znaczenia. Ulepszamy kolejnego kreatora i teraz, widzowie, już ulepszam Clockwoman i zobaczymy, jak to pójdzie. Jak się ulepszy tego mityczka na maksymalny poziom, no to wtedy już coś się dzieje. Patrzcie, lecę na autoskipie i faktycznie daję radę na tym autoskipie grać, ale na początku no to jest mega lipa. Właściwie ja czegoś takiego nie lubię. Nie lubię takiego tryhardu z początku, że muszę się tutaj mega, mega zabiegać o to. Dobra, piętnaście to nie, ale piętnaście kropka sześć cooldownu, czyli tak, piętnaście byśmy mieli, gdybyśmy mieli D J-a T V, to byśmy z dwudziestu zrobili piętnaście, no z dziesięciu możemy zrobić jeszcze mniej, to w ogóle jest mega przyjemne, no ale dziesięć mamy na początku, na maksymalnym poziomie on ma już dwadzieścia cooldownu, ale takie piętnaście kropka sześć za pomocą Clockwoman to jest naprawdę bardzo ale to bardzo fajny wynik, nie? Więc tutaj mi się to podoba. Mamy summonerów, patrzcie, ile summonerów w ogóle tutaj czeka. Co jest? Co oni tak stanęli w miejscu? Patrzcie, normalnie, a bo oni biją tutaj, bo oni biją od razu po drugiej stronie. Ej, to fajne, to akurat jest fajne, że łapią po drugiej stronie ziomeczków, po tej linii, no bo w sumie jest to blisko, nie? Jest położone bardzo bliziutko, no i tutaj ich łapią i po prostu biją od razu. Fajne, fajna sprawa. Ja ulepszam, widzowie, wszystko na maksa i zobaczymy, jak nam to pójdzie, czy w ogóle wygramy tą mapkę za pomocą kreatora, z pomocą Clockwoman, bo bez niej to tak naprawdę byśmy tego, no nie wiem, czy byśmy to wygrali. Może byśmy wygrali, ale to by trwało tak długo, czego ja po prostu nie lubię. W ogóle mm, Claw Toilet po raz kolejny przelatuje sobie przez jakąś postać, która spawnuje. W sensie przez te spawnery, które tutaj idą, po prostu przelatuje. Dobrze, że one biją, bo gdyby nie biły, to by same sobą nie uderzyły tego ziomeczka, bo on przelatuje nad nimi. To właśnie mnie najbardziej wkurza, że jest dużo skibidi, które przelatują nad różnymi spawnerami i mają totalnie gdzieś cokolwiek. To jest, to jest szalone w ogóle, że to tak działa. No ale tak niestety tutaj to wygląda. Więcej kreatorów nie postawię, czterech widzowie to maksik. Dobra, czekamy, zobaczymy, jak to pójdzie. Tak więc ogólnie, widzowie, jeżeli chodzi o kreator Pencilmana, no to bez pomocy Clockwoman tutaj naprawdę byłoby ciężko. Patrzcie, ja ją nawet usunę teraz specjalnie i słuchajcie, nie będzie nawet cooldownów zmniejszonych. Mamy dwadzieścia cooldownu i w tym momencie, no myślę, że sobie tak średnio będą radzili, ale zobaczymy. Może jakoś, może jakoś mnie zaskoczy kreator Pencilman, ale póki co, no to szału nie ma. Ma ich tutaj dużo, bo no wiecie, troszkę się ich narespiło. No ale teraz tak, mamy tylko cztery postacie, więc zobaczmy, jak na koniec one sobie tutaj poradzą. No powinny sobie poradzić, bo już miały dużo czasu, żeby dużo tego narespić. Patrzcie, jak idą. <laughs> Jo, jaka armia w ogóle potężna, nie? Patrzcie tutaj, jaka armia. Dobra, jednak dużo się tego narespiło. Wydaje mi się, że teraz z takim respem to na pewno damy radę, nie? Jak tego tyle tutaj mamy, no to powinniśmy dać radę, mimo że Clockwoman nie boostuje tych cooldownów, że mamy problem, wiecie, no z takim szybszym biciem. No autoskipy, jak ktoś gra autoskipy tak jak ja, to dla niego ta postać nie będzie, więc od razu wam mówię, że jak lubicie grać przywoływaczką, spawnerem, no to okej, to jest bardzo dobra postać, bo trzysta tysięcy, piętnaście tysięcy biją, szybkie cooldowny jak dorzucicie Clockwoman albo nie wiem, takiego ziomeczka, takiego ziomeczka jak widzowie D J-a T V, ale to wiadomo, nie każdy ma, ale Clockwoman dorzucicie, to bez problemu. Patrzcie, w ogóle przechodzą, Dual Cargo przechodzi nad nimi. Masakra. I teraz tak, gdybym nie dodał Clockwoman w tym momencie, to myślę, że bym to przegrał. Naprawdę. I znowu widzicie, no potrzebna jest pomoc. Także kreator Pencilman jakoś mega mnie nie zaskoczył i nie mam jakiegoś takiego, wiecie, że takie ogromne wow, no to nie, nie mam takiego ogromnego wow. Jakoś tutaj czegoś brakuje, patrzcie, prawie nawet bym przegrał. Gdyby nie Clockwoman, to zakładam, że nawet bym po prostu przegrał, bo ten Dual Cargo Toilet by doleciał i tyle. No, akurat tutaj mega lipa, jakoś to tak średnio działa. No mówię, ja nigdy spawnerów jakoś nie lubiłem, chyba że szefa Clockmana, bo zwiększa range'a i jeszcze spawnuje, no to wiecie, to już inna sprawa, to wygląda o wiele lepiej. Mamy, widzowie, za chwilkę kolejny poziom z helikopterkiem, myślę, że muszę to ogarnąć. No i co, widzowie, kreator, mityczek fajny, no ale nie dla osób niecierpliwych tak jak ja, także nie polecam, jak nie lubicie, jak nie lubicie nie mieć autoskipa i przechodzić mapę lubicie dłużej, no to wtedy kreator, ale jak nie lubicie tego, to, to nie, absolutnie, widzowie, nie polecam tej postaci, jeżeli nie lubicie czekać, no bo to jest takie, wiecie, mega długo trzeba czekać aż na respi i musicie tego autoskipa wyłączyć, to nie dla mnie.